Dzisiaj pogoda już znacznie lepsza. Panowie tutaj morsują, aczkolwiek my w taką pogodę to nieraz w Bałtyku się kąpiemy i cieszymy się, że nie jest zimniej. Zaraz wyciągam rower i wybiorę się na ten cypel, a potem może jak wrócę to to, to, to nie na ten cypel, chyba raczej e, tam dalej zobaczymy. E, tak. Zaraz pokażę wam na mapie. A potem jak wrócę, to może pojadę drugą stroną kawałek, bo też są ciekawe miejsca do zobaczenia. Jem śniadanko i, i ruszam. Dzisiaj zrobiłem sobie płatki jaglane z nasionami chia i kawałkami bananów. W sumie jednego banana. Stwierdziłem, że jem za dużo smażonego na śniadanie. Także trzeba trochę, że tak powiem, odciążyć wątrobę. Dobra, jem i ruszam. No i dotarłem na ten cypel. Mamy widok na Wolos. Tam jest ta góra, na której byłem wczoraj. No i gdzieś poniżej zaparkowany jest dzikowóz. Co ciekawe, codziennie jest ten widok, że chmury te niższe zatrzymują się na tej górze. Zobaczcie, jaka tu jest czyściutka woda. I akurat w tej okolicy jest pełno kaktusów. Tutaj yy, jest akurat taka jedna kępa, ale jak pójdziemy kawałek dalej, to zobaczycie, że, że są same, same kaktusy. Jakieś opuszczone domy. Ciekawie to zaczyna wyglądać. Najpierw pokażę wam <clears throat> ten widok, zobaczcie. Tam po drugiej stronie, ile ich jest tutaj pełno. I kwitną jak, chciałem powiedzieć, rosną jak u nas pokrzywy. A to, że kwitną, to... Dobra, kaktusów jest pełno. I jakieś opuszczone chatki. Coś tu kiedyś było.
W takich domach z kamienia mieszkali sobie Grecy. Zobaczmy z bliska, jak to wygląda. Zobaczcie. Wszystko z kamienia. Akurat w Grecji kamień, kamienia jest pod dostatkiem, więc jest to budulec numer jeden. Tak jak u nas kiedyś było drzewo. Tutaj w starożytności budowano domy z kamienia, bo leżał wszędzie dookoła, a u nas z drzewa, bo mamy pełno lasów. Aczkolwiek ponoć w starożytności w Grecji było dużo więcej lasów, tylko jak zaczęli je wycinać do budowy okrętów, to <clears throat> gleba uległa erozji i już nie ma takich warunków. Także jak znajomy Grek przyjechał odwiedzić nas w Szczecinie, przejechał się ulicą Wojska Polskiego, to powiedział, że w Grecji przez całe życie nie widział tyle lasów, ile tam zobaczył. No oczywiście jest to troszeczkę skrót myślowy, ale większość, większość Grecji to są takie yy, <clears throat> to są takie góry, które albo są puste, albo ewentualnie porośnięte tak, takimi drzewkami jak tutaj, ale takie typowe, typowe lasy, yy, jakie my znamy, ciężko jest tutaj znaleźć. Mamy tutaj jeszcze kawałek takiej plaży. Zobaczcie, jaka tutaj jest czysta woda. I zaraz pokażę wam, gdzie dokładnie jesteśmy. No o, jesteśmy w tym miejscu. Czyli tutaj mamy port, po drugiej stronie Wolos. I tutaj nawet widzimy ten yy, cypel. Yy, cypel, co ja mówię. Tutaj widzimy tą keję taką wysuniętą w głąb zatoki, na której przedwczoraj byłem. I dokładnie naprzeciwko mamy to miejsce. Można sobie popodziwiać widok Wolos.
Dobra. Wracam i pojadę w drugą stronę. O kurna, co to jest? Co to było? Widzieliście to? Co to tam się wynurzyło? A to nurek. <laughs> Ja już myślałem, że jakiś stwór morski. <laughs> No dobra, przejdziemy się w takim razie jeszcze kawałek. Bo ciekawi mnie, co on tam może łowić. Może coś, może szuka czegoś na obiad. Jakiejś ośmiornicy. O. Przejdziemy się, zobaczymy. A może sobie tam dla sportu nurkuje. Kto wie. Woda jest całkiem przyjemna, naprawdę, jak, jak u nas latem. Myślę, że u nas latem nie jest cieplejsza. To jest pozostałość jakieś może, jakiegoś pomostu. <clears throat> Zerknę jeszcze tylko, co jest za rogiem i wracam, jak to ja zawsze. Jeszcze muszę zobaczyć, a co jest tam kawałek dalej. Rybki. Nie wiem, czy widać na kamerze. Dobra. Teraz to już naprawdę wracam, bo można by tak bez końca. A ja chcę zobaczyć te miejscowości, które są tam po drugiej stronie zatoki. No ja tu mówiłem o morsowaniu, ale widzę, że, że Grecy się już normalnie kąpią.
Także pogoda jest, jest już spoko, chyba wypada, żebym sam się wykąpał. <laughs> Jak się Grecy kąpią, a Polak się boi, że woda zimna, to, to już przesada. Nie no, żartuję. Nie jest zimna. Pojeżdżę rowerkiem i chyba będzie trzeba wskoczyć. Woda jest naprawdę spoko. Tam się panie opalają, nie będę pokazywał. Pogoda dopisuje. Mamy dzisiaj już chyba drugi, trzeci marca. Straciłem rachubę. Początek marca. Po drugiej stronie Morza Śródziemnego. W Tunezji to już w styczniu się kąpałem. Jestem teraz w miejscowości Agria. Cały czas jak jedzie się od Wolos, którego nie widać, bo jest w głębi. O kawałek, kawałek może widzimy. Jest w głębi tej zatoki. I cały czas z Wolos jedzie się wzdłuż, wzdłuż morza. Widzimy czyściutką wodę. Tutaj mamy, przypuszczam, głębokość kilka metrów, a i tak widać dno i rybki, które, które tu pływają. A im bliżej brzegu to wygląda to tak. Restauracje przy samej plaży i dookoła góry. Na rower miejsce fantastyczne. Jadę dalej, tam. Musiałem odbić od, <clears throat> od plaży, bo skończyła się droga. Ale zobaczcie, co my tu mamy. To mi wygląda na mandarynki. Chyba że takie małe pomarańcze. Ale że o tej porze roku to jestem zaskoczony. Czy to stare niezebrane, czy już nowe? Kolejny stromy podjazd, ale za to widoczek jest też bardzo fajny. <clears throat> Jadę dalej w stronę Kalo Nero, o ile dobrze pamiętam. No a tutaj widok jeszcze fajniejszy.
No i dotarłem do miejscowości Kalo Nero. Jak widać, jest to mała wioska. Mamy lokale przy samej plaży. Czyściutka woda. Zobaczcie, tu już mamy tu już mamy jakąś głębokość taką, że <laughs> no kilka metrów. Myślę, że tutaj jest, a widzimy, widzimy dno. Idę, zjem coś i będzie trzeba wracać do Wolos. I tutaj małe rybki mamy fajne. Jadę dalej, bo jak zobaczyłem tutaj ceny i menu całkowicie takie pod turystów, za kawałek mięsa to w normalnej takiej tawernie w miejscu nieturystycznym to bym miał cały stół jedzenia. Także <laughs> uznałem, że bez sensu jest marnować pieniądze i jadę dalej, po drodze znajdę jakąś normalną tawernę i coś zjem. No to już wiem, czemu ceny są takie, bo nie ma tutaj nic innego w tej miejscowości, która pewnie żyje tylko z turystów. Dlatego po prostu zatrzymałem się póki co w kawiarni, wziąłem sobie yy, kafe frappe.
Takie, takie ciastko z fetą w środku. Za to wszystko zapłaciłem trzy sześćdziesiąt. Także całkiem spoko i jak będę wracał do Wolos, to gdzieś tam się zatrzymam w większej miejscowości, coś zjeść po prostu. Także jem, chwilę odpocznę i jadę dalej do Wolos. Przyszedł pies. Sporo tu ich, tak wam tego nie pokazuję, ale mijam je mm, co chwilę. Większość jest bardzo bojaźliwych. Czekają, jak się podchodzi, ale ten, ten jest sympatyczny, dałem mu kawałek i czeka teraz na więcej. No to czas sprawdzić, jaka jest woda. No, teraz wam powiem, że taki jestem rozgrzany po rowerze. To się wydaje, wydaje się trochę chłodna, szczerze mówiąc. Ale cały dzień byłem na słońcu. No dobra, jak już wchodzę do wody, to trzeba się wykąpać. Nie ma lipy. No, żeby nie było, że w tym roku nie morsowałem. <laughs> Widać, pływają takie małe żaglówki. Pewnie jakaś szkółka. A woda, jak to w Morzu Egejskim, słona, że praktycznie człowiek sam unosi się na wodzie. To był rower. Było, powiedzmy, takie morsowanie. Teraz czas na chillaucik. No i nadszedł czas pożegnać się z Wolos. Jadę dzisiaj do Termopil. Także kończę ten odcinek i zapraszam do oglądania kolejnych, w których odwiedzimy historyczne miejsca. Subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. Zostawcie łapkę w górze, jeżeli ten materiał Wam się podobał. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!